Dziwna jest ta kolumbijska kazeina.
Zajebista to nowina. Wjeżdża nowa kazeina. Bez dodatków, niemal czysta. Kazeina zajebista.
Siemaneczko, trening ciągów, nietypowy. Jak wiecie, mam uszkodzoną tą rękę, więc nie mogę, znaczy inaczej, mogę, ale z bólem robić ciągi. Oczywiście to jest gdzieś granica sto osiemdziesiąt dwieście kilo w górę, wtedy zaczyna się ból. Będziemy robić te ciągi na takich pasach, które podpatrzyłem w sumie u Larry'ego Wellsa po zerwaniu bicepsu. Co prawda mam dwumetrowy pas, więc będę musiał jakoś sobie to ogarnąć. Zobaczymy, czy to w ogóle wyjdzie. Lecimy. To była pierwsza seria, taka powiedzmy, żeby zobaczyć, jak to będzie działać. Zapewne jeszcze w trakcie trwania treningu będę zmieniał ustawienie pasa, ustawienie rąk, ustawienie pasa na czworobocznym, że może dać go ciut niżej. Zobaczymy, no to jest siedemdziesiątka, więc ciężko ocenić, ile tak naprawdę mogę z tego wyciągnąć. sto dwadzieścia, następna seria. Czuję takie jakby za bardzo nacisk na oś, ciągniemy do przodu, bo pas jest na karku, za wysoko, nad nawet czworobocznym. No nic, zobaczymy, popróbuję jeszcze jakieś ustawienia na sto dwadzieścia, takie fajne, i dopiero jak znajdę to ustawienie, to będziemy dokładać ciężary. Niby fajnie, ale czegoś brakuje. Mam takie wrażenie, że jak zakończę ruch w ten sposób, to ona mi zjedzie z pleców. No nic, damy coś więcej, zobaczymy.
Takie niedopracowane to. Cały czas mimo wszystko trzymam tą ręką i ona mnie pobolewa, więc jeszcze ze dwie seryjki, takie e, dwójki, jedynki. No myślę, że kurde, no kwestia przyzwyczajenia do e, wyrwania tego z pomocą tych pasów, oduczyć się ciągnięcia tą ręką, bo tu chcę ręką, tutaj pasem i troszeczkę gubię e, to napięcie brzucha przez to. E, dwieście trzydzieści teraz. No nie ma, dalej samo to zabranie z dołu trzymam na rękach, a na pasie to wisi dopiero gdzieś już jestem, jak jestem już u góry i wtedy sztanga jest u mnie na palcach, wisi na pasach. Natomiast samo zabranie, zanim pas się naciągnie, to jest tyle e, momentu oderwania, kiedy ja to cały czas trzymam tą ręką i ten ból w tricepsie cały czas się pojawia. Opcja byłaby, żeby zapiąć to ciut szerzej, ewentualnie między, jak zobaczycie, między talerzem a końcem gryfu, ale wtedy bym potrzebował gdzieś dwu i pół metrowy pas. Ten jest dwa metry. No nic, będę się coś na nim kombinował.
Takie łapanie zapasy chyba jest e, najrozsądniejsze. W ogóle nie użyłem tej ręki. Co prawda na górze bałem się ściągnąć łopatki do tyłu, bo miałem wrażenie, że pas się zsunie. E, lekki ucisk był na tył barków, który teraz odczuwam, ale takie ustawienie. Na tym będę się przygotowywał. Koniec odcinka. Myślę na zawodach, jakby się udało e, teraz jeszcze w tych pasach pociągnąć coś powyżej trzystu, co myślę jest do zrobienia, to dwieście osiemdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt, o ile ból nie będzie sprawiał tyle problemów, to e, damy radę zrobić. No i chciałbym do tych dwustu dziewięćdziesięciu, trzystu w siadach e, dojść. A ławka to już zostawiam tak naprawdę e, nie tyle losowi, co temu, jak powiedzmy zrośnie się ta ręka, bo jak ona się teraz w miarę zrośnie, to potem wystarczy dać tylko blokadę, żeby nie było bólu i te sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt jeszcze będę w stanie wycisnąć. Także tyle dzisiaj. Subskrybujcie kanał K F D, mój kanał subskrybujcie i do następnego.
K F D zaczyna rozbój, ćwicz, jedz, śpi, powtórz K F D. Wjeżdża na teren, jest masa, jest klasa, więc jedziesz. K F D zaczyna rozbój, ćwicz, jedz, śpi, powtórz K F D. Wjeżdża na teren, jest masa, jest klasa, więc...